El Señor les bendiga, hermanos, hermanas, en este día que derrame lluvia de bendiciones para ustedes, que oraciones, que tenga ojos de misericordia para todos, que dé mucha prosperidad, mucha victoria.
Niech Bóg was błogosławi, bracia i siostry tego dnia. Niech Pan wyleje na was deszcz błogosławieństw, niech wysłucha waszych modlitw, niech spojrzy miłosiernie na was wszystkich i da wszystkim dobrobyt i pomyślność.
Vamos a iniciar hoy nuestra meditación, eh, reflexionando también en algunas preguntas que me hacen los hermanos.
Zaczniemy dzisiaj naszą refleksję. Będziemy odpowiadać na niektóre pytania, które tutaj zadano mi.
Creo que son personas recientes tal vez los que me hacen estas preguntas, pero bueno, yo voy a, a dar respuesta.
Myślę, że to są osoby początkowe, ale ja odpowiem.
Y me preguntan que si se debe diezmar un préstamo bancario.
I pytają się mnie, czy należy dać dziesięcinę z pożyczki bankowej.
El, el préstamo en sí, pues yo creo que usted no debe diezmar, porque si usted va a un banco y solicita, por decir algo, veinte mil dólares,
Z pożyczki ja myślę, że nie powinniście dać dziesięciny, ponieważ jeżeli prosicie w banku o powiedzmy dwadzieścia tysięcy dolarów, więc yy, nie musicie dać z tego dziesięciny, ponieważ to należy do banku, musicie to później zwrócić.
entonces usted no tiene que dar el diezmo de los veinte mil, porque esos veinte mil dólares le pertenecen al banco, después devolverlos. Pero sí usted puede diezmar es la ganancia de ese préstamo que hizo.
Ale jeżeli y, możecie tutaj dać dziesięcinę zysku, który zarobiliście biorąc pożyczkę.
Ahora, si usted hizo un préstamo para pagar deudas solamente, supongo que esas deudas que adquirió, ahí ya habría pagado su diezmo con ese dinero que, que gastó.
Jeżeli pożyczyli, pożyczyliście y, banku, aby spłacić długi, y, przypuszczam, że z tych długów, które nabyliście, już daliście dziesięcinę z tych pieniędzy, które wydaliście, więc zadłużyliście się, więc bierzecie pożyczkę, aby to spłacić.
Entonces se endeudó y solicitó para sacar el, el préstamo para pagar eso. Entonces eso también está diezmado.
Więc z tego już daliście dziesięcinę.
Pero si usted va a montar un negocio, va a hacer algo con ese dinero que le prestó el banco, usted solamente diezme la ganancia, no el dinero que se le haya quedado del préstamo, porque más adelante usted tiene que devolver nuevamente los veinte mil.
Ale jeżeli na przykład będziecie otwierać swoją działalność, yy, pożyczacie w banku, wy tylko dajcie dziesięcinę zysku. Yy, później tą pożyczkę będziecie musieli zwrócić, więc tylko z zysku yy, daje się dziesięcinę.
Así es, así lo hago yo también con cualquier préstamo que, cualquier préstamo de dinero que usted tiene que pensar cómo ese dinero se lo solamente diezme la ganancia.
Musicie myśleć, jak zdobywacie te pieniądze, po co, ale dajcie dziesięcinę zysku.
También hay otra pregunta que me dicen, que dice que, ¿qué significa no comer sangre de ahogado?
Kolejne pytanie, mówiąc, co to znaczy, żeby nie pić krwi ze zwierzęcia uduszonego, ponieważ w Biblii, w Starym Testamencie i w Nowym, Duch Święty nauczał przez apostołów, że trzeba powstrzymać się od picia krwi.
En la Biblia, pues los apóstoles. En el Antiguo Testamento y en el Nuevo, el Espíritu Santo enseñando a través de los apóstoles que había que abstenerse de comer sangre. Esa, ese mandamiento lo da el Señor en el Nuevo Testamento.
To przykazanie dał Pan również w Nowym Testamencie mówi, że można wszystko jeść, wszystkie rodzaje zwierząt, ale jedyne, co osoba musi się powstrzymywać od picia krwi i od tego, co zadławione.
También dice que se puede comer de todo, de toda clase de animales, pero lo único que la persona debe abstenerse es de consumir sangre y que no debe comer sangre de ahogado. Entonces, ¿qué sucede? Que cuando sacrifican los animales, las vacas, las ovejas, les extraen la sangre y hay Gente que acostumbra a beberse esa sangre o a mezclarla con otros alimentos y se la come.
Na przykład owieczki czy krowy usuwa się z nich krew i ludzie są przyzwyczajeni, niektórzy, pić tę krew lub mieszać ją z innym pożywieniem i tego Bóg zabrania.
Y eso es lo que Dios prohíbe, que no hay que hacer esto. Y también dice que no beba eh, sangre, que no consuma la, la sangre de ahogado.
I również mówi Bóg, aby nie mm, pili krwi z, ze zwierzęcia, które jest zadławione.
Ahogado significa un animal que muere y que no le extrajeron la sangre, porque generalmente los animales para darles muerte los sacrifican y en el sacrificio extraen la sangre.
To jest zwierzę, które umiera i nie usuwa się z niego krwi, nie usunięto z niego krwi, ponieważ normalnie zwierzęta, które były składane na ofiarę, trzeba było y, usunąć z nich krew, a zwierzę, które jest zadławione, nie uczyniono żadnej rany, aby usunąć krew, więc w ten sposób umarło z krwią w środku, więc Bóg zabraniał jeść tego zwierzęta, ponieważ, tego zwierzęcia, ponieważ krew nie była usunięta.
El animal que muere ahogado quiere decir que no le hicieron ninguna herida para extraerle la sangre. Él entonces murió con toda la sangre dentro y Dios prohibió que las personas no se comieran esa, a esa oveja que apareció de pronto muerta, que supieron que murió. Eso es lo que significa muere ahogado. Bueno, también acá hay otra pregunta que dice: el día de Pentecostés, ¿cómo se llamaba en la antigüedad?
Kolejne pytanie, które brzmi: Dzień Pięćdziesiątnicy. Jak się nazywał w Starym Testamencie?
En la antigüedad se celebraba una fiesta que se llamaba cincuenta días, que eran la fiesta de las semanas.
W Starym Testamencie świętowano yy, pewne święto, które nazywano pięćdziesiąt dni.
Eran cincuenta días consecutivos en fiesta, pero era una fiesta de, para Dios, para alabar a Dios, orar a Dios.
Było to święto tygodni yy, i świętowano przez pięćdziesiąt dni z rzędu, ale to było święto poświęcane dla, poświęcone dla Boga, nie, nie święto, które teraz yy, się czyni.
No eran las fiestas que se hacen hoy en día por allá en las ciudades. Esta fiesta se duraba cincuenta días y en, la, en el último día de la semana hacían algo muy especial.
Yy, trwało ono pięćdziesiąt dni i w ostatnim, ostatnim dniu uczyniono coś specjalnego, więc przez ten, yy, przez ten czas, pięćdziesiąt, przez pięćdziesiąt dni nazywano Dzień Pięćdziesiątnicy.
Entonces, a ese lapso de tiempo, a esa fiesta de las semanas o a esos cincuenta días, principalmente el último día, a eso era a lo que le llamaron el día de Pentecostés. Por eso es que en los Hechos de los Apóstoles, cuando dice que cuando llegó el día de Pentecostés, ya esa fiesta ya era el último día, era el día número cincuenta.
Dlatego w Dziejach Apostolskich, gdzie mówi, że w dniu Pięćdziesiątnicy to był ostatni dzień, pięćdziesiąty dzień tego święta tygodni, kiedy zstąpił Duch Święty na, na całą grupę, która tam była zebrana na poddaszu i uwielbiali Boga i modlili się w epoce naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Eh, cuando descendió el Espíritu Santo sobre todo el grupo que estaban allí en el aposento alto, eh, al Señor, alabando al Señor en la época de Jesucristo. Ese es el día de
To jest ten dzień Pięćdziesiątnicy.
Bueno, también hay una pregunta que ya eh, dice que si durante el culto, si una persona durante el culto está en la reunión o en el servicio de rendirle culto al Señor, que si es prohibido, si es lícito cruzar las piernas.
Również jest pytanie, pytają się, czy w czasie nabożeństwa, czy jakaś persona, która jest w zborze, jest nabożeństwo dla Pana, czy to jest zabronione, czy to jest właściwe, aby zakładać nogę na nogę.
Ustedes deben recordar que hay gente, hay personas que eh, los invitan a, a las mujeres, los invitan a una conferencia, a una reunión, a una asamblea, a, bueno, están ahí atentos.
Wy musicie pamiętać, że są osoby, które są zapraszane, kobiety są zapraszane na konferencje, na spotkanie, na zebranie i więc
Entonces, como por Protocolo, como por estética,
z przyzwoitości, z, z protokołu, z zasady, z punktu widzenia estetyczności, na przykład na rozdaniu dyplomów, czy w uni- na uniwersytecie nauczają, żeby u- usiedli wszyscy według pewnych zasad, żeby kobiety nie zakładały nogę na nogę, więc to się robi z, ze względów różnych protokołów, ponieważ wygląda to źle, kiedy ktoś krzyżuje nogi kobiety, również mężczyźni.
en una graduación, por ejemplo, eh, si hay una universidad, entonces enseñan, por favor, protocolo, que se sienten, que las mujeres no cruzan las piernas. Bueno, lo hacen es como por esa estética, como por esos protocolos, porque se ve mal visto, ¿verdad? Cuando están en la reunión, en el acto, y entonces cuando las piernas cruzadas, a veces también, pues eso se ve mal. Así que dentro de la iglesia o dentro de la congregación, si nosotros estamos en el culto, en el servicio, en la reunión, a la, adorando, alabando a Dios o escuchando la enseñanza, la predicación, pues también nosotros debemos eh, ser recatados y tener buen porte en ese momento.
Więc w kościele lub w zborze, jeżeli jesteśmy podczas nabożeństwa, czcimy Boga, słuchamy nauczania, więc my również musimy być poważni i zachowywać się dobrze w tym momencie.
Y es deshonesto, diría yo, deshonesto.
Ja bym powiedziała, że to jest nieuczciwe.
No es que eso sea pecado delante de Dios, sino simplemente deshonesto, no se ve bien.
Nie, że to jest grzech przed Bogiem, nie, tylko to jest nieuczciwe.
Está uno ahí sentado y entonces uno cruzando las piernas, es como demostrando que no estoy poniendo cuidado, que estoy completamente desinteresada a la predicación, a la enseñanza, a lo que se está dando en el momento, como que no da importancia.
Źle to wygląda, że ktoś, kobieta zakłada nogę na nogę lub mężczyzna, to znaczy, że pokazuje, że nic go nie obchodzi, nie interesuje w tym momencie nauczanie, czy to, co się robi w tym momencie.
Entonces, es eso, que uno debería comportarse de una forma educada, ¿no?
Więc to jest to. Powinniśmy się zachowywać dobrze wtedy, kiedy na przykład robią kursy wychowania i grzeczności.
Así como cuando enseñan esas reglas de educación y de urbanidad para alguien cuando los invitan a una cena, a un banquete, cuando los invitan a una mesa a sentarse con muchos personajes a comer, pues hay cierto protocolo, hay cierta que enseña la urbanidad, cómo debe sentarse, cómo debe tomar los cubiertos, cómo quién va a empezar, quién termina, que si hay que sonar el...
Ktoś kogoś za, zaprasza na bankiet i, i siada się do stołu i wiele osób y, y, spożywa posiłek, więc są pewne reguły, jak trzymać y, sztućce, jak posługiwać się sztućcami, y, żeby nie uderzać sztućcami w talerz.
Bueno, todos esos detalles. Asimismo es el cruzar las piernas, según las reuniones, según donde estamos o donde estemos eh, reunidos, qué estamos haciendo, según nosotros también ponemos también eh, con ese decoro, con esa decencia educada y estar atentos para que todo se vea bonito, salga bonito, para dar a el realce a la reunión que se está dando.
Więc to są te szczegóły, w zależności gdzie jesteśmy, gdzie się zbieramy, więc musimy zachowywać się przyzwoicie, porządnie, aby wszystko było sukcesem. I
Cuando estamos alabando al Señor, qué mejor que nosotros nos comportamos y por eso cerramos nuestros ojos, cerramos nuestros ojos, porque también eso no nos distrae.
kiedy czcimy Boga, więc musimy zachowywać się najlepiej, dlatego zamykamy oczy, ponieważ również różne rzeczy sprawiają, że rozpraszamy naszą uwagę.
En cambio, si yo me pongo a orar con los ojos abiertos, mirando para todos lados, me distraigo muros, con la pintura, con los cuadros, con el cielo raso, me distraigo con la otra gente y no pongo atención a la enseñanza.
Kiedy ja mam otwarte oczy, patrzę wszędzie i, i tracę uwagę przez ściany, obrazy, sufit innych ludzi, więc ja wolę zamknąć oczy lub kiedy się modlimy, zamknąć oczy, żeby skoncentrować się przed Panem.
Entonces yo prefiero de pronto tener mis ojos a veces cerrados o cuando estamos orando, nuestros ojos cerrados para solamente concentrarnos ante el Señor. Entonces eso es una cosa tan, tan similar, tan parecida.
Więc to jest bardzo podobne.
Eh, ¿por qué cerramos nuestros ojos cuando oramos?
Dlaczego zamykamy oczy, kiedy się modlimy?
Entonces, ¿por qué también no debemos cruzar las piernas cuando estamos en Hay personas enfermas de sus piernas y por algún motivo que tienen enfermedades les toca cruzar las piernas.
Więc dlatego nie powinniśmy krzyżować nóg czy zakładać nogi na nogę na spotkaniach. Są osoby, które są chore na nogi i przez pewien, yy, przez pewien
Entonces las personas no se hacen en la en la banca o en el los vea
dlatego, że są chore, muszą na przykład krzyżować nogi, więc wtedy niech nie siadają w pierwszych rzędach, tylko niech gdzieś siądą z tyłu w kącie, żeby nie przeszkadzać nikomu, aby nie rozpraszać niczyjejś uwagi.
Entonces se hacen estorbo para Bueno, todas las cosas se pueden hacer, todo se hace o no se hace.
Więc wszystko można zrobić lub nie, ale musimy tutaj aplikować logikę i mądrość i nie przesadzać, być praktycznymi i robić wszystko dobrze w ten sposób, aby wszyscy byli z nas zadowoleni i abyśmy my byli zadowoleni.
Para todo tiene que existir más bien la sabiduría, la lógica y ser realistas en las cosas, y no ser exagerados, ni llegar a los extremos. Todas las cosas hacerlas bien, de tal manera que nosotros nos agradamos y agradamos también a los demás. Bien, espero que las personas que hicieron esas preguntas eh, puedan aprender.
Mam nadzieję, że osoby, które zadały te pytania, wysłuchały mnie i mogły się nauczyć.
Y ahora vamos a estar meditando en, en Segunda de Tesalonicenses.
I teraz będziemy roz- rozmyślać nad drugim listem Pawła do Tesaloniczan.
Y si usted no tiene la Biblia al alcance de su mano, no se preocupe, escuche la lectura.
Jeżeli nie macie Biblii pod ręką, nie martwcie się, tylko słuchajcie.
Y abrimos la Biblia en Segunda de Tesalonicenses, en el capítulo dos, y vamos a leer del verso trece al diecisiete.
Otwórzmy Biblię na drugim liście świętego Pawła do Tesaloniczan, rozdział drugi. Będziemy czytać od wersu trzynastego do siedemnastego.
Así que esta es la reflexión para la honra y la gloria de nuestro Dios.
To jest refleksja, aby uczcić naszego Boga.
Y aquí dice el apóstol Pablo, dice a la iglesia de Tesalónica, les está dando recomendaciones, enseñándoles la doctrina, enseñando la palabra del Señor, enseñando el buen comportamiento en la vida diaria para agradar al Señor.
I tutaj mówi apostoł Paweł, mówi do mm, kościoła w Tesalonikach, yy, daje wskazówki, nauczając Słowa Pańskiego i doktryny, yy, uczy dobrego zachowania w codziennym życiu, więc Paweł yy, daje wskazówki temu kościołowi, mówiąc: my jednak powinniśmy dziękować Bogu zawsze za was.
Así que Pablo está recomendando a esta iglesia y le dice Pablo a ellos, les dice, pero nosotros debemos dar siempre gracias a Dios respecto a vosotros. Entonces él estaba diciendo, nosotros los predicadores, nosotros los apóstoles, los ministros del Señor, eh, debemos, y esto le decía pues al pastor también allí de la iglesia de Tesalónica, y le decía, debemos dar siempre gracias a Dios de la congregación, de la gente, del de vosotros, hermanos amados por el Señor, de que Dios os haya escogido desde el principio para salvación.
Więc on mówi, my, pastorzy, apostołowie, słudzy Pana, i to mówił również pastorowi tutaj tego kościoła w Tesalonikach. My zawsze musimy dziękować Bogu za ludzi, za zbór, za was, umiłowani bracia przez Pana, że Bóg wybrał was od początku ku zbawieniu.
Entonces aquí hay un reconocimiento y por eso se le da gracias a Dios, que el Señor desde el principio haya, los haya escogido a ellos, así como también hoy el Señor nos escogió a nosotros, ustedes los que nos escuchan, también los ha escogido Dios para salvación mediante la santificación por el Espíritu y la verdad de Dios o la verdad del Evangelio.
Więc tutaj jest uznanie takie, dlatego dziękujemy Bogu, ponieważ Bóg od początku ich wybrał, tak jak dzisiaj Bóg nas wybrał i was, którzy nas słuchają, również Bóg nas wybrał, aby nas zbawić przez Ducha, który uświęca i przez wiarę w prawdę, prawdę o Bogu lub o Ewangelii.
La obra del Espíritu Santo.
Także dzieło jest tutaj od Ducha Świętego.
Por él nosotros somos escogidos para la presencia del Señor.
Przez Niego jesteśmy wybrani, aby znaleźć się pewnego dnia w obecności Pana.
El Espíritu Santo es el que está haciendo la obra hoy con nosotros.
Duch Święty czyni to dzieło dzisiaj z nami.
Él es el que nos dirige, nos enseña, nos corrige, nos guía.
On nas naucza, nas poprawia, nami kieruje.
Es nuestro
On jest naszą, naszym władcą, królem, nas, naszym wszystkim. Duch Pana czyni to piękne dzieło z nami wszystkimi dzisiejszego dnia. Dlatego dziękujemy Panu za nasze, w naszych modlitwach. Zawsze prosimy Pana, aby zesłał swojego Ducha, który byłby z nami przez cały czas.
En el verso catorce dice, a lo cual os llamó mediante nuestro evangelio.
czternaście.
Dice que el Espíritu Santo y la, y la verdad nos llamó a todos mediante este evangelio perfecto para alcanzar la gloria de nuestro Señor Jesucristo.
Do tego też powołał nas przez Ewangelię, Duch Święty, przez Ewangelię i prawdę powołał nas wszystkich, którą głosimy, abyście dostąpili chwały Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Ese es nuestro anhelo, nuestro deseo, un día que alcancemos estar en la gloria de nuestro Dios, disfrutando con Él, disfrutando con Jesucristo allá en su gloria.
To jest nasze pragnienie, nasze życzenie pewnego dnia, abyśmy dotarli do tej chwały naszego Boga i abyśmy cieszyli się z Jezusem Chrystusem tam w Jego chwale.
Esa es nuestra esperanza.
To jest nasza nadzieja.
En el verso quince, así que, hermanos, estad firmes y retened la doctrina que habéis aprendido, sea por palabra o por carta nuestra.
Wers piętnasty. Przeto, bracia, trwajcie niewzruszenie i trzymajcie się przekazanej nauki, której nauczyliście się, czy to przez mowę, czy przez list nasz.
Entonces, los apóstoles diciéndole a todos los hermanos de toda la iglesia que pongan firmes, que retengan la doctrina que ellos aprendieron a través de la palabra, es decir, la predicación, o también a través de, de una carta.
Więc apostołowie, mówiąc całemu Kościołowi, aby trwali niewzruszenie, aby yy, trzymali się nauki, której nauczyli się przez mowę, czy przez głoszenie lub przez list.
En ese tiempo acostumbraban a escribir las cartas los apóstoles, escriban cartas de toda la doctrina que el Señor iba revelando, que Él iba mostrando, y envíe a las iglesias.
W tamtych czasach apostołowie byli przyzwyczajeni napisać list o całej doktrynie, którą, której Bóg, yy, którą Bóg yy, ujawniał.
Qué difícil, en esa época era la forma para evangelizar, muy difícil.
Jakież to trudne w tamtych czasach, forma, w jakiej oni ewangelizowali.
Hoy en día nosotros tenemos todas las facilidades del mundo.
Dzisiaj mamy wszystko dostępne, łatwo jest nam ewangelizować.
Por ejemplo, yo acá estoy hablándoles a ustedes y ustedes me van a escuchar en diferentes lugares del mundo, porque mediante del mundo habrá gente que se va a conectar o a
Na przykład teraz ja do was mówię, a wy będziecie mnie słyszeć w różnych miejscach na świecie, ponieważ ludzie się podłączą do internetu.
la qué facilidad, qué fácil es.
Jakież to łatwe.
Así que nosotros no vamos a tener ninguna justificación delante de Dios si nosotros somos negligentes y no,
Także my nie będziemy mieć żadnych wymówek przed Bogiem. Jeżeli zaniedbaliśmy Jego drogę, nie możemy się usprawiedliwiać, nie możemy powiedzieć: Panie, jakież to trudne, żeby ktoś mi nauczył, nikt mnie nie nauczał.
no podemos justificarnos Señor, Señor, qué difícil era que me predicara, que me enseñara. Nadie me enseñó. Hoy con toda esa facilidad de la tecnología no podemos justificarnos y más bien gracias al Señor por las facilidades para la predicación de su palabra.
Dzisiaj z tą całą dostępnością techniki nie możemy się usprawiedliwiać i podziękujmy Bogu za tą łatwość komunikowania się i głoszenia Jego słowa.
Aquí en el verso dieciséis dice, el mismo Jesucristo, Señor nuestro, y Dios nuestro Padre, el cual nos amó y nos dio consolación eterna y buena esperanza por gracia, conforte vuestros corazones y os firme en toda buena palabra y obra.
W wersie szesnastym: a sam Pan nasz Jezus Chrystus i Bóg Ojciec nasz, który nas umiłował i dał pocieszenie wieczne i dobrą nadzieję z łaski, niech pocieszy serca wasze i utwierdzi was we wszelkim dobrym uczynku i w dobrym słowie.
Es decir, que el Espíritu Santo, el Señor, estuviera Firmando su palabra en nuestros corazones todo el tiempo.
Duch Święty, Pan, Oni y, potwierdzali swoje słowa w naszych sercach.
Y así es, porque nosotros hoy tenemos esta pandemia, pero estamos orando al Señor para que quite pronto todas estas cosas que nos tienen privados de las congregaciones y que no podemos congregarnos para recibir profecía.
I to prawda, ponieważ dzisiaj mamy tą pandemię, ale modlimy się do Boga, aby wkrótce to zabrał, ponieważ nie pozwalają nam się zbierać, aby otrzymać proroctwo, ponieważ tutaj mówi w wersie siedemnastym, że Pan zawsze pociesza serca i utwierdza swoje słowo i sw- swoje dzieło przez dary duchowe, przez dar prorokowania.
Porque aquí está hablando en el verso diecisiete que el Señor estaba siempre confortando los corazones de la gente y confirmando su palabra y su obra, pues a través de los dones espirituales, a través del don de la profecía. En este tiempo, con esta pandemia, pues mucha gente, muchos hermanos y hermanas han sido visitados por el Señor con sueños, con visiones.
W tym czasie, przez tą pandemię, wielu ludzi, bracia i siostry, zostało, yy, wielu ludzi yy, zostali odwiedzeni przez Pana przez sny czy wizje, ale są inni, którzy nie mają tych darów, więc należy prosić Pana, aby się zmiłował, aby On nami kierował i abyśmy wkrótce mogli się zbierać i otrzymać nałożenie rąk i proroctwo, które, którego tak nam brakuje.
Dios ha manifestado, Dios les ha hablado, los pero hay otros que no tienen estas posibilidades, estos dones. Entonces pedirle al Señor que, que tenga misericordia, que el Señor sea guiando, que el Señor nos ayude para que pronto podamos congregarnos, para así poder recibir la imposición de manos y la profecía que tanto falta. Que mi Señor los bendiga a ustedes grandemente, que Dios esté con ustedes y que hay que seguir adelante, no desanimarse, no tener pereza ni desmayar en ningún momento, sino ser fuertes y ser valientes y seguir adelante en este camino maravilloso, porque es mejor andar con el Señor, es mejor andar con Dios, con Cristo, que estar en el mundo y las cosas placenteras que no traen paz ni traen salvación eterna.
Niech Bóg Was błogosławi, będzie z wami i trzeba iść naprzód, nie zniechęcać się, nie czuć lenistwa, nie y, zniechęcać się w żadnym momencie, tylko być dzielnym, ponieważ lepiej jest chodzić z Panem, lepiej jest chodzić z Chrystusem, z Bogiem, niż być na świecie i robić y, przyjemne rzeczy, które nie przynoszą zbawienia, spokoju ani życia wiecznego.
Así que no desmayar, sino que orar y seguir adelante con valentía.
Modlić się i, i być dzielnym i iść naprzód.
Vamos a estar alabando al Señor y glorificándole y haciendo nuestra oración de hoy.
Będziemy modlić się teraz, błogosławiony Ojcze Niebieski, błogosławione niech będzie Twoje imię na zawsze.
Bendito Padre Celestial, bendito y alabado tu nombre por siempre. Gracias, mi Señor, gracias te doy, Padre Santo, por tu misericordia, por tu amor, por tu santa palabra, por tus promesas maravillosas.
Dziękuję Ci, Panie, dziękuję Ci, Święty Ojcze, za Twoją miłość, litość, za Twoją, za Twoje święte słowo, piękne obietnice.
Gracias por tus misericordias y porque tú has hecho milagros y señales en mucha gente.
Dziękuję za Twoją łaskę, ponieważ Ty uczyniłeś cuda i znaki w wielu, wielu osobach.
Has hecho muchas sanidades, Señor. Y también en el día de hoy te pido, Señor, que hagas milagros y señales en mucha gente, porque muchos hombres, mujeres, los niños, los ancianos, muchas personas están enfermas, muchas personas están hospitalizadas, otros están enfermos en su casa, en su cama, en su lecho, graves.
Uleczyłeś wielu i również dzisiaj Cię proszę, abyś uczynił znaki i cuda, ponieważ wiele ludzi, dzieci, starsi, kobiety, mężczyźni są chorzy, są w szpitalach, inni są w domach ciężko chorzy, w swoich łóżkach.
Y mi Señor, extiendes tu mano y seas tú sanando, limpiando, libertando.
Proszę Cię, abyś wyciągnął Twoją rękę i oczyścił, uleczył, wysłuchał modlitwy, oczyść każdego.
Escucha las oraciones de la gente, Padre Santo, liberta a cada uno. También hay mucha gente que está siendo atada por el diablo con brujerías, hechicerías, con maldiciones.
Jest wiele osób, które są y,
Liberta, Señor, extiende tu mano poderosa, libertando y limpiando, y reprende estos espíritus inmundos y quita y corta ataduras y cadenas y ligaduras Liberta, Señor, a la gente, limpia a cada uno, Padre Santo, extiende tu mano, haz milagros y señales, mi Señor.
y, dręczone przez złe duchy, czary, magię. Uwolnij, oczyść i zgań te nieczyste duchy i przerwij łańcuchy więzy, oczyść każdego, uwolnij, uczyń cuda i znaki, mój Panie.
También la gente que clama y te pide a ti por bendiciones materiales, por trabajo, por las deudas, te piden a ti, Señor, suple todas las necesidades, Señor, sé tú proveyendo todas las bendiciones a cada uno, su vivienda, su comida, su vestido.
Również ludzie proszą Cię o błogosławieństwa materialne, o długi, o pracę. Daj im to wszystko, czego potrzebują. Daj każdemu dach nad głową, jedzenie,
Ayuda a mucha gente que tiene muchas deudas también a suplir sus necesidades.
ubranie. Pomóż wielu osobom, którzy mają długi.
Ayúdalos, Padre, liberta a cada uno y bendice a cada uno, Señor. Escucha la oración.
Pobłogosław, wysłuchaj modlitwę, modlitwy.
Ten misericordia, mi Dios, mi Rey, en el nombre glorioso de Jesucristo, tu Hijo amado, Amén.
Zmiłuj się w imieniu Jezusa Chrystusa, Twojego Syna umiłowanego.
La honra y la gloria y la alabanza sean para ti desde ahora y para siempre.
Chwała i cześć dla Ciebie dziś i na wieki wieków.
Gracias le damos al Señor. Y vamos a estar cantando el coro Solo el Poder de Dios, que es el número ciento cinco.
Dziękujemy Panu i będziemy śpiewać kor numer sto pięć.
El coro ciento cinco, Solo el Poder de Dios.
Kor sto pięć. Tylko moc Boga.
Vamos a cantarle al Señor. Solo el poder de Dios puede cambiar tu ser. La prueba yo te doy. Él me ha cambiado a mí. No ves que soy feliz sirviendo al Señor. Nueva criatura soy, nueva soy. Solo el poder de Dios puede cambiar tu ser. La prueba yo te doy. Él me ha cambiado a mí. No ves que soy feliz sirviendo al Señor. Nueva criatura soy, nueva soy. Gloria al Señor, muchas gracias, que mi Dios me los bendiga a todos, los amo con todo mi corazón.
Chwała Panu, dziękuję bardzo, niech Bóg Was błogosławi, kocham Was z całego serca.
Un abrazo bien fuerte.